Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Waaldii. E, no, wakacje mają się ku końcowi, a więc e, ja zabieram się do roboty i tworzę dla Was filmiki. No cóż, dzisiaj zajmiemy się World of Tanks. E, jak widzicie, trochę pozmieniało się w moim garażu, mam kilka nowych czołgów, na przykład Hammela T pięćdziesiąt dwa, w sumie nie wiem, co tam w ostatnim odcinku nawet miałem, ale zaraz jednym z nich się przejedziemy. E, powiedzmy T czterdzieści cztery, nie wiem, czy jest takie, widzicie, drzewko wybadane, jeszcze brakuje mi e, najlepszego silnika, już mało mi brakuje, ale nie chciałbym wykorzystywać do-, wolnego doświadczenia, mam go sporo, wolałbym go wykorzystać na S U sto, na jego działko. E, no i cóż, a więc jedźmy. Jak zwykle na chwilę wyłączę e, nagrywanie frapsem i zaraz do Was wracam. Okej, więc jestem. Um, no i cóż, mamy jakieś szanse. Dziesiąte tiery, ósme. Bardzo podoba mi się nowy balans, e, w tym patchu. Właśnie teraz się fajnie jeździ. Są maksymalnie trzy tiery różnicy, to znaczy siedem, osiem, dziewięć, e, czy sześć, siedem, osiem i tak dalej, i tak dalej. E, ten czołg T czterdzieści cztery jakoś nie bardzo mi pasuje, już bardziej wolałem T czterdzieści trzy, jednak T czterdzieści trzy nie ma teraz tego działka, jakiś mu tam zabrali, nie pamiętam, już dawno nie grałem, chyba sto milimetrów. E, w każdym razie T czterdzieści cztery trafia nam właśnie głównie na takie walki, gdzie jestem na szarym końcu listy. E, wiem, że nim się nie gra takim czołgiem ciężkim, no ale wiecie, fajnie by było od czasu do czasu trafić gdzieś w środek tabeli lub na początek, nie? A tym czołgiem zdarza się to bardzo rzadko. Poza tym, e, jeżdżę ze stu milimetrowym działkiem i na te dziesiąte tiery ono nie jest jakieś, e, szczególnie za dobre. Zabierać im po te sto pięćdziesiąt, dwieście H P, e, kiedy oni mają tysiąc sześćset przy siedmiu sekundach przeładowania, no i całkiem takiej średniej penetracji to nie jest jakoś tam, e, wiecie, coś, coś wybitnego, co można by się pochwalić. No ale mam nadzieję, że już kolejny tier dziewiąty będzie dużo lepszy. No i jeszcze z tym silnikiem, tym, którym jeszcze go nie wybadałem. Teraz mam drugi silnik, nie pierwszy, nie stokowy, tylko ten drugi, trochę ulepszony. No nie jest jakoś bardzo zwinny. Trzeba by go było widzieć, kiedy był jeszcze właśnie jako stock tank. To jest całkowita porażka. E, powiem szczerze, nie mogę się doczekać kolejnego, e, update'u, którym będzie wersja zero osiem, która wprowadzi fizykę do gry. E, oglądałem na YouTubie gości, którzy właśnie nagrywali, którzy dostali się O, nie widać go. Którzy dostali się... E, kurczę, gubię myśl. Może tak delikatnie. Zaraz to dopadnę. Jeszcze go nie, nie walnę. A więc celuję do nich. Trzeba by ich objechać. Tylko za dużo tam czołgów jest. Jeszcze boję się, że z, z tej strony mógłby e, zechcieć mnie, wiecie, katrupić. Ale dlaczego nie mogę się doczekać e, kolejnego patcha? Ano dlatego, że właśnie wprowadza fizykę do gry. No i naprawdę, pooglądajcie sobie. E, tak, wieżyczkę muszę widzieć. Ale warto spróbować. E, pooglądajcie sobie filmiki gości na, e, na YouTubie, którzy właśnie nagrywają, albo dostali się na serwer. Dolną płytę. Kurczę, słabo idzie, miałem dłuższą przerwę ostatnio.
Do licha, nie przebiliśmy pancerza.
Prawo pięć, straszne bydle. Wziął wieżyczkę. Schował się.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Przekułem. Takim cudem. Zlewałem dolną płytę. E, no i właśnie on tutaj, tutaj pusto. Może być ciężko drugą ze mną. No tak, no cóż. E, nic na to nie poradzę, taki, jaka, jak taka gra, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery czołgi nasze na kupę ich. No cóż, nie udała się ta bitwa. I my idziemy do kolejnej. Jak mówię, może też nie za bardzo umiem T czterdzieści cztery grać, nie czuję się jakimś e, takim dobrym graczem w tym czołgu. Um, natomiast czuję się dobrym graczem w Tigerze czy w I S trzy. Największy E F mam chyba w Hammelu i M siedem Priestie, z tego jeśli się nie mylę. M siedem Priestie mam dlatego tak wysoki E F, e, kiedy jeszcze miałem stokowe działko, oto, oto, oto. E, udało mi się ubić kilka czołgów i to takich naprawdę większych ode mnie, e, ze dwa trzy tiery. E, trafiłem ich ze trzy czy dwa razy właśnie w silnik za około dziewięćset e, punktów. A więc to było całkiem sporo. I dlatego taki duży E F mi się nabił, no ale teraz to spada. Jakoś nie bardzo lubię jeździć M siedem Priestem, wolę Hammela. Może dlatego, że jest tier większy, ma większe łupnięcie. Um, nie wiem, ale właśnie bardziej pasuje mi Hammel. No dobra, wybieramy Tigera. Albo T pięćdziesiąt dwa pojedziemy trolując. Pokażę wam, jak gram jako scout.
O proszę. Całkiem fajna bitwa. No i widzicie, taki T pięćdziesiąt dwa Scout może być w środku tabeli, a taki T czterdzieści cztery czołg średni nie może. Dziwna zależność. No okej. Ruszamy do ataku. A my bronimy. Podejrzewałem tu pewną strategię, jak jeżdżą niektórzy goście. I zaraz wam tą strategię zaprezentuję. Do tego czołgu dokupione mam lornetkę, tylko nie wiem czy polową, czy ten osłoniętą optykę. W sensie, że jak jadę, a nie stoję, dostaję dziesięć procent więcej bonusu do odkrywania przeciwników, czyli tej zasięg widzenia, tak to się nazywa to modyfikacja. No i jeszcze to, że mój czołg jest nieco zwinniejszy od pięćdziesiątki dwójki. Też mam go ulepszonego na maksa, to jest elitarny. Od czasu do czasu sobie nim gram. No i, i fajnie jest, kiedy trafię na bitwę dużych czołgów. Wiecie, wolne działa mają. I uda mi się dopaść artylerię po jakimś tam czasie. Najpierw oczywiście staram się wyspotować, bo granie spotterem nie polega na tym, żeby, wiecie, hej do przodu i dawaj arty. Tylko właśnie, żeby podświetlać naszym sojusznikom czołgi przeciwników. No i tak. Kryjemy się tutaj i zaraz zobaczymy, czy będą wyskakiwać. T pięćdziesiąt dwa odkrył. Żeby bliżej. Jestem tu taką znaczącą siłą. Tak, mogę sobie dorwać. Jest.
Jeszcze raz i pójdzie w piach. Jeszcze raz i pójdzie w piach.
No, schował się. Ale jak mówię, cał-, całkiem e, sprawne działko jak na spotera.
Rykoszet!
Problemów nie ma z przebijaniem e, dużej arty, no niestety, ale kiedy poluję na tą artę największego tieru, no to wiecie, e, no to nie zabiera mi tak wiele, no bo to jest sto cztery czy tam ponad sto H P już teraz zabrałem.
Niezły strzał.
E, no cóż, nie jest to tak efektywne jak e, pojechanie na artę jakimś dużym czołgiem, prawda? Coś się skrada do mnie. A, się na drzewko. sto osiemdziesiąt pięć, proszę, osiemdziesiąt pięć.
To musiał poczuć. Podobało się? Mam więcej!
sześćdziesiąt pięć.
Jest nasz.
sto sześć. Ładnie, arta poszła. Chciał mnie tu zaskoczyć. Coś tu dużego wjeżdża. Chyba mnie widzi.
Do licha. Nie przebiliśmy pancerza.
Ale pora się oddalić. Te sto pięćdziesiąt chyba będzie na mnie szarżował. Staram się zniszczyć mu gąsienicę.
Trafili nas w gąsienicę!
To musiało boleć!
Tak, on mnie. No i bardzo dobrze, z dobrej strony się ustawił.
Mechanizm obrotu wieży zniszczony.
Oj, oj, oj. Dobra, wieżę nie trzeba naprawiać. Teraz pokażę wam, dlaczego kocham ten czołg.
To musiał poczuć. Jest nasz!
Oj, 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 oj.
Podobało się?
No, nie, no.
Mam więcej! Celowniczy dostał!
Nie wieżyczka.
Strzelamy na ślepo!
Okej, naprawiamy celowniczego. No wierzę, naprawiam cię. Miałem jej nie naprawiać, bo wolałbym naprawić gąsienicę czy coś. Żeby się urwały, no ale cóż. Te prawie doprowadziły do mojej śmierci.
To musiał poczuć!
Widzicie, mam całkiem ciekawy czołg, T pięćdziesiąt dwa można. Hopa.
To musiało boleć!
Oho, ho. Sucz mnie atakuje.
Cel zlikwidowany!
Ha!
Następny proszę!
Zniszczyliśmy siebie nawzajem. No cóż, bywa. A więc to było z Spotterem. Podświetlałem cele naszej drużynie, przy okazji trochę ich harasowałem. A więc to, jak widzicie, nie polega tylko na właśnie waleniu do przodu i zginięciu w pierwszej minucie gry. Spotter też czasem potrafi wnieść sporo do rozgrywki. Swoją drogą miałem na nim świetną bitwę, kiedy zdobyłem, zaraz to pokażę. O właśnie, dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć doświadczenia. Nie wiem, czy to jest sporo, czy nie. Nie porównywałem nigdy z wynikami innych. No myślę, że na Spotterze całkiem sporo i dostałem... Um, dostałem... Czy tu jest T pięćdziesiąt dwa? T pięćdziesiąt dwa. Jest. I dostałem, jak widzicie, specjalistę. No, sześć zwiadowców na czterdzieści... O, przepraszam, na czterdzieści osiem bitw to nie jest jak coś, jakiś taki fajny wynik, czy tam szczególnie dobry. No ale jest. Bo jest. Okej, Su jeszcze wam nie chciałbym pokazywać mojej gry e, Su sto, ponieważ to działko nie jest jakieś takie mocne. E, kupiłem mu kamuflaż, kiedy była zniżka. E, Hammelowi za to zakupiłem mechanizm dosyłający i ulepszony system naprowadzania. Jak widzicie, wygrałem tysiąc siedemset czterdzieści doświadczenia, osiemnaście tysięcy um, kredytów i strzelec wyborowy. E, mod nazywa się Jasen Krasen. Oto co tutaj widzicie, kolorowe wyniki po bitwie. To znaczy inne graficzne przedstawienie przetłumaczone przeze mnie. E, linka wrzucę, gdzie możecie obejrzeć temat z, z daną modyfikacją. Jest to przeze mnie przetłumaczone z języka rosyjskiego. No cóż, trochę zabawy było, bo było porównywania plików, ale wbrew pozorom nie jest to takie trudne. Tylko właśnie trzeba się sporo czasu na to poświęcić. E, Okej, pojedziemy jeszcze Tigerem i I S M trójką.
Proszę bardzo, Tiger. Mam sto trzydzieści dziewięć tysięcy doświadczenia, zbieram na Ferdka. Piszę, że brakuje tysiąc osiemset, no ale właśnie mówię, mam sporo doświadczenia wolnego. Nie chciałbym go wykorzystywać. E, mam kilka czołgów odkrytych, które muszę kupić. Niestety jak zwykle brakuje mi kredytów. Wiecie co? E, tak mnie zastanawia ostatnio, dlaczego e, Wargaming postąpił tak głupio i zablokował em, dawanie prezentów e, komuś. W sensie na takiej podstawie e, funkcjonowały te różne aukcje na Allegro. E, że ktoś tam kupował przez Payu chyba, to jest taka usługa, e, kupował złoto do World of Tanks, dzięki czemu uzyskiwał zniżki i sprzedawał to złoto w Polsce e, taniej niż oferował to Wargaming, ale na tyle drogo, żeby mu się to opłacało, nie? Właśnie jakieś około trzydzieści złotych wychodziło e, złoto, bo kupiłem.
Jazda!
E, kupiłem właśnie. Około trzydzieści złotych, dwadzieścia, dwadzieścia coś. Nie, nie powiem dokładnie, nie pamiętam. Ale właśnie Wargaming zablokował teraz tak, że tylko konta z liczbą widzów powyżej stu e, mogą e, dawać prezenty. Do tego e, można wysłać tylko jeden prezent dziennie. No więc e, wiecie, tym samym sprzedaż na Allegro umiera. No i myślę, że mniej osób teraz zdecyduje się na kupno złota World of Tanks. Na przykład ja już e, nie zamierzam wydawać pieniędzy na tą grę. Bo okej, jeszcze tam dwadzieścia te parę złotych do trzydziestu na miesiąc, no można wydać, nie? Jak się ma, jak się ma ochotę grać, żeby kupić sobie to konto premium. No ale nie wiem, nawet się nie zastanawiałem, ile kosztuje złoto, mi się też około pięćdziesiąt. Nie mówiąc już o S M S-ach i tak dalej, to to wychodzi dużo drożej. A cóż, taka ich polityka. Nie zamierzam się do niej wtrącać. Niech robią co chcą. Prawda. No, właśnie podoba mi się tylko to, że jakoś tak docenili e, to, że matchmaking był zwalony, że teraz działa lepiej, że gracze domagają się nowych usprawnień i tak dalej. No ale mówię, oni porywają się za, na za dużo gier e, w tak krótkim czasie. Teraz World of Tanks Generals, czyli um, karcianka na przeglądarki. Jak są te różne plemiona i tak dalej, to coś będzie podobnego, tylko właśnie karcianka i tak dalej. E, no, World of Planes, World of Tanks i World, World of Battleships. Nad nim też pracują, no skoro są screeny, tak, to muszą nad nim pracować. No i mówię, mam wrażenie, że tak jakoś za bardzo Podzielili, podzielili się, jeśli właśnie chodzi o projekty. Mają za mało ludzi, a za dużo projektów. W sumie teraz tylko World of Tanks przynosi im zyski. No i zamiast naprawdę dopracować tą grę, e, zatrudnić stały zespół i dopiero do nowego zespołu zatrudnić osoby, które by właśnie e, zajęły się World of Planes i innymi grami. Ale cóż, niech robią co chcą. E, ucieszyła mnie wiadomość, że przejęli to, że kupili silnik, wiecie, tam studio całe. A, jest trójka.
Trafienie krytyczne!
Planet czy coś tam. Dobra, to właśnie mogli naprawdę mieć sprawną grę.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
A M X trzynaście dziewięćdziesiąt. Podobał mi się ten czołg. To znaczy jeszcze go nie mam, mam A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć, jednak muszę go jeszcze zakupić. Ale nie mam właśnie kredytów. Wbrew pozorom nawet z e, kontem premium zarobki nie są jakieś, takie wiecie, szczególnie duże. Coś mnie walnął, nie wiem kto. Pora się przeprawić. Cóż, jedziemy przejmować. Nie ma co, nie ma co się tutaj za nimi ganiać, mam za wolny czołg troszkę. Co ja mówiłem? Zapomniałem. A właśnie, że brak mi kredytów i wbrew pozorom te zarobki nie są aż tak wysokie, żeby, wiecie, tam kilka, kilka, kilkanaście odbić, kurczę, zwaliłem. Ale boję się tej ciężarówki. Coś mnie atakuje cały czas, coś próbuje mnie tu zabić. A raczej zniszczyć. Nie można zabić czołgu, czołg można zniszczyć. O. Dziękuję. Zaraz wam zresztą pokażę, jak wysokie są zarobki właśnie w takiej średniej walce, bo to uważam za średnią walkę, kiedy kilka razy udało mi się trafić. Kaboom.
Rykoszet!
Cóż zrobić? Się wyklepie? A może, schowamy. Bo.
Jeszcze raz i pójdzie w piach!
Proszę bardzo. Typ, typ. Pershing. Nie zamierzałem się wyginać. No cóż, zaczął, zaczął przejmować obiekt tam. Gdzie tam polował. Aj. Uuu,
Dostał! Nie mam łączności! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, teraz jest moja szansa.
Czołg zniszczony!
Albo i nie jest. No i to są uroki właśnie tank destroyersów. Schowają się gdzieś, nie widać ich, wyjedziesz, dopiero ich zauważysz, nie? No cóż, przechodzimy więc do kolejnej walki. Och, proszę! piętnaście procent bonusowego golda, kiedy płacimy es em esem albo telefonem. Super, fajnie. No i ostatnia walka na dziś. I S trzy. Ach, aż muszę, wiecie, wyprostować palce. I cóż, let's the game begin. Chciałbym się powiedzieć. Uwielbiam ten czołg. Kiedyś go nienawidziłem, teraz go kocham. No serio, ja jeszcze to działko nie jest może e, tak bardzo celne, jakbym chciał, no ale świetnie mi się nim gra. Przynajmniej zaczęło mi się nim grać świetnie. Och, mój I S-ie. Okej. Zobaczymy, gdzie większość wali, a my pojedziemy w drugą stronę. Tak, żeby wspomóc flankę, która będzie osłabiona. Myślę, że całkiem sporo osób jednak się skampi i będzie czekało na nich w tej stronie, niż pojedzie do miasta. Właśnie miasto jest jakoś tako e, zawsze mało bronione. Wkurza mnie to, że ludzie nie mają mózgu w tej grze. Często są to dzieci trzynastolatki. A, oczywiście nie wszystkie trzynastolatki to głupki, no ale... Ale zdarza się właśnie spotkać takich przygłupów. Ojej, dobra, tam jadą trzy czołgi, myślę, że to będzie ciut mało. Więc i my tam pojedziemy. No a reszta walnie do miasta, okej. A my pomożemy tutaj naszych. Bo jakoś tak... O, jak Pantera dwa. Ciekawy czołg. Zastanawiam się, co jest lepsze, jak Pantera czy Ferdek. Ale ktoś by musiał po prostu zagrać dwoma i powiedzieć. A to tak będzie ciężko wywnioskować to po samych statystykach. Ja wiem, że statystyki mówią nam całkiem sporo, ale jednak wolę przetestować czołg w warunkach bojowych niż, niż wiecie. Ciekawym pomysłem byłoby możliwość wypróbowania, kiedyś widziałem taką sugestię na forum, wypróbowaniu, wypróbowania możliwości czołgów, czołgu premium, że jeśli ktoś chciałby kupić dany czołg premium, mógłby na przykład przez dzień, przez te dwanaście dwadzieścia cztery godziny mieć go w garażu, no i wypróbować oczywiście. Miałby on tam trochę
To musiało boleć.
e, no, zmniejszone, powiedzmy, statystyki, jeśli chodzi o zarobki czy doświadczenie, nie? I żeby nie można było później tej załogi przenieść, to jest na przykład chociażby dać możliwość e, wybrania go w specjalnym trybie gry, na przykład z botami, nie? E, zupełnie za darmo, żeby przetestować czołgi premium, żeby wiedzieć, na który się zdecydować. No tak, nie oszukujmy się, tak to kupujemy kota w worku, tak? Pomimo iż widzimy, że kilka osób gra typami, czy tam e, Pershingiem tym nowym, czy Lywę, to jednak kiedy kupimy dany czołg, e, nie wiemy, jak on będzie się sprawował w naszych rękach. No to myślę, że to było bardzo ciekawym pomysłem. No ale za chwilę zajmiemy się grą. Boję się wychylać, ponieważ tam w tych dom, domkach kryją się inni. Tu mi nikt nie pomoże niestety, no ale już jadą, na szczęście. Jednak ten team jest dobry. Jak widzicie, chmara czerwonych w mieście. Trzeba będzie więc szybko tutaj się pozbyć tego bobka. Tak go nazwę. Niby bobek, ale kurczę, o, mówiłem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Chodź Boba, trzeba go rozwalić. Proszę, proszę, no. Nienawidzę A M X-ów za ich działko. Dobrze, rozwalony. Widzicie, szykujemy się do przodu. Oj, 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 oj.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
No i właśnie tak to się kończy, jak Tiger. Za duże... Mam nadzieję, że się pomaga. Tak. Jak Tiger. No cóż, Arty, rób swoje. Chciałoby się powiedzieć. Właśnie grając jako Arty, staram się polować na duże czołgi.
Jest nasz.
Na... Oj, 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 oj. Szczególnie na te deki takie właśnie już nie. Ja zaraz zginę. Ale cóż, trzeba jakoś odbić tego dziada tutaj. Ojej, ojej. Ja, nie przebił się. Co ty na to, złomie? Niestety nie mogę.
Dostał! Oberwaliśmy z wozu.
No i zginąłem. A to jest Dedek. Widzicie go w całej okazałości. Jakiś facet, który ma sporo kasy. Albo kredytów, albo golda. No kupił sobie e, kamuflaż. No i cóż, to jest już koniec naszej dzisiejszej przygody z World of Tanks. Ale nie martwcie się, mam dla was niespodzianki.
Let's play na moim kanale dopiero się zaczną. Mam kilka właśnie ciekawych gier. Naprawdę ciekawych gier, e, które chciałbym wam pokazać. A, a to wszystko właśnie dlatego, że zrezygnowałem z Minecrafta, jak, jak już wiecie. No to już brak pomysłów i tak dalej, i tak dalej. Chociaż fajny serwer, który chciałbym wam kiedyś pokazać. No ale cóż, na dzisiaj to już koniec. Mówi dla was Waaldii. Pamiętajcie, żeby subskrybować i komentować, a filmików będzie znacznie więcej. Na razie.